Cześć, tu Lisi Lis. Powoli będziemy chować maszyny. Trzeba umyć kombajn. Kopaczkę mam już um-, e, kopaczkę. Talerzówkę mam już umytą, jeszcze obsypnik schować, rozsiewacz. Ale rozsiewacz to można schować i obsypnik, jak będzie naprawdę e, zimno i duże mrozy. Bo tu dużo mycia nie ma, a w, przy kombajnie to jest dość sporo. Dobra, trzeba by podnieść e, lemierz. Tutaj e, to błoto zwalić i trochę go poogarniać. Jutro ma być jakiś większy deszcz. Tu nawet czysto jest. O. E, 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 e. Dobra, bierzemy się do roboty. Włączmy sobie wałek. Możemy go podnieść. Bo pamiętam, że coś tu jest nie tak, że trzeba jeszcze docisnąć koło kopiujące, żeby tutaj założyć ten bolec. A tu nie jest jakoś mega brudno. Trochę mycia jest, nie powiem, że nie. Dobra, zabierzemy suporki. Że podnosik jeszcze nie opadł, musi być olej zimny. Trzeba będzie podłożyć pod talerz coś i go docisnąć. To w sumie można tutaj zrobić. Wszędzie te suporki porozwalane. Ciężkie, kurde. Mm. Za ciepło się ubrałem, po co? Po co brałem bluzę jeszcze? Pod spód. Ciepło jest, jak, jak w lipcu prawie. Dobra, podniesiemy i podłożymy pod talerz. Oryginalny bolec do Anny, kupiony w tym roku. Używany oczywiście. Cena pięćdziesiąt złotych z wysyłką. Swój gdzieś zgubiłem. Fajnie, że takie rzeczy można teraz dostać w erze wysyłek.
Dobra, podniesiemy sobie kombajn. Bajk jest włączony. Nie wejdzie. Tak może będzie ok. Nie, dobrze jest. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Oj, w tą stronę. No, zablokowane. Okej. Jedna rzecz zrobiona. Talerz wszedł się. Ostre są. Ostre są, patrz. Wszędzie ten jest. No dobra, to się na, na polu go zrobi. Można hydraulikę odłączyć. Ale tak.
Wow. Byłoby. Było, byłoby. Dobra. Tu doro. To jest zablokowane. I to porządnie zablokowane. Teraz niech nie wyskoczy. No stary mogło wyskoczyć. Dobra, bierzemy się za porządki. O, to jeszcze wiadro jest, patrzcie. Szukałem tego wiadra. Kombajn wstępnie oczyszczony. Teraz go zostaje tylko umyć myjką Riwall. Czeską, ale made in China. Dobra, teraz trzeba będzie przejechać przez, przez podwórko. Teraz będzie wygodniej. O. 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 Mokro. Idzie bokiem. O, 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 o.
Oj, oj, oj. Dobra, można przystąpić do zabiegu mycia kombajnu. Riwall Professional Pump. Można korzystać z wody z beczki. Jest taka opcja przy tej myjce chińsko-czeskiej. On-off. trzysta pięćdziesiąt barów. Chcecie zobaczyć, jak to myje? Dobrze. Dlaczego w nocy? A dlaczego nie? Dzień krótki. Noc długa, to się w nocy myje. Takie coś mam do umycia. Pełno ziemi. Patera.
Tak to mniej więcej wygląda. Dobra. Teraz łatwiej się będzie myć. Rolka się nie kręci. Czyżby to były ziemniaki? Skąd? Musiało być w koszu. Jak to się włączało? Też jest błota trochę. Ale taśmy już są czyste. A. Dwie. Jeszcze. O.
Tu jest czysto, ale trochę na końcu. Jedziemy zawieźć ziemniaki Twister i Baltic Rose, te ostatnio, co ostatnio zbieraliśmy. Jak wygląda kombajn? Zobaczymy zaraz, jak wygląda kombajn. Po wczorajszym myciu. Ten tu wygląda dobrze. Jest trochę niedociągnięć. Czego dzisiaj pianownicą przejadę. Można go stawiać. Przykryć plandeką i, i będzie ok.
Pianownica akurat, którą dokupiłem do tej myjki, no nie jest jakaś rewelacyjna. Tak to wygląda mniej więcej. Teraz ją postawimy na swoje miejsce. Przyjdzie mi oczywiście plandeka. Premium, gruba, dwieście sześćdziesiąt gram, sześć na osiem. Zobaczymy, co to za premium. Bo pewnie jakaś chińska. Oczywiście mrozo, wiatro, światłoodporna. Uwaga na... Spokojnie. Jeszcze dzisiaj rozsiewacz umyję i go schowam. Talerzówka umyta, tylko ją przesmarować. A i kombajn jeszcze przesmaruję trochę na zimę. W najbliższych dniach ma przy spaść trzydzieści centymetrów śniegu, więc... Więc nie halo. Ale myślę, że uda się wszystko tutaj pochować.
I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Kombajn przygotowany, tylko go przykryć plandeką teraz i będzie tak zimował. Ogólnie ktoś zadymił. Rozpalił w piecu i zadymił. Jako groszki. Także trzymajcie się do następnego filmu, który nie wiem kiedy będzie teraz, ze względu na aurę śnieżną. Hej!